Witam po przerwie. Dziś w magazynie reportażu sportowego czołowe jesienne materiały. Gorąco było w naszej piłce w ubiegłym roku. Słabej postawie reprezentacji i skandalicznej dymisji trenera towarzyszyły protesty kibiców domagających się gruntownych zmian w naszym futbolu, w tym w Polskim Związku Piłki Nożnej. Jedna z takich akcji nosiła nazwę Koniec PZPN.pl. Doprowadziła do bojkotu przez kibiców ostatniego meczu w eliminacjach Mistrzostw Świata ze Słowacją. Na mogącym pomieścić 47 tysięcy Stadionie Śląskim zasiadło ich zaledwie 4 tysiące, z czego prawie 1000 byli to kibice ze Słowacji. O skali październikowej desperacji fanów futbolu i chowaniu głowy w piasek przez PZPN opowiadał reportaż Macieja Barszczaka. Dodam tylko, że jedną z głównych osób przewijających się w materiale był ówczesny rzecznik związku Janusz Atlas. Janusz Atlas zmarł 3 stycznia po ciężkiej chorobie.
Wiesz, co ja tutaj robię? To jest chyba taki odzew na pewną frustrację, którą przeżywam, myślę, tak jak każdy kibic w Polsce. No gdzieś ona u mnie o tyle była mocniejsza, że postanowiłem wziąć udział w inicjatywie, chociaż merytorycznie chyba za dużo nie mogę do niej wnieść. Natomiast rzeczywiście tej akcji na początku było potrzebna osoba, która by powiedziała, że tak, ona przyjedzie powiedzmy tutaj na dzisiejsze spotkanie, czyli zrobi ten pierwszy krok. I wydaje mi się, że takich ludzi jak ja może być dużo więcej, którzy swoją obecnością mogą dużo wnieść.
Dostałam linka na jakim komunikatorze. Podpisałam się pod petycją, która jest na stronie głównej i postanowiłam dołączyć do tej grupki ludzi, którzy chcą zmienić coś w polskiej piłce nożnej.
Cała ta inicjatywa powstała w połowie września tego roku. Trzech założycieli strony koniecpzpn.pl stwierdziło tak naprawdę w pewnym momencie, że chyba miarka się przebrała, że przelała się ta czara goryczy, no i postanowili założyć stronę internetową, na której będą skupiać wokół siebie ludzi, którym po prostu polska reprezentacja i polska piłka jest bliska. I jak sami przyznają, nie spodziewali się takiego zainteresowania, bo w ciągu kilku dni znalazło się na stronie internetowej około kilkunastu tysięcy osób. I spośród tych osób właśnie wyłoniła się taka grupka, ja wiem, myślę, że około 40-60 osób, które coś chciały zrobić, które chciały założyć inicjatywę. 12 października spotkaliśmy się na zjeździe nazwanym na przekór PZPN-owi zjazdem stowarzyszenia. Tak naprawdę 12 października podpisaliśmy wszystkie dokumenty, ustaliliśmy cele statutowe stowarzyszenia i w najbliższych dniach będziemy to stowarzyszenie rejestrować w sądzie, tak żeby mieć osobowość prawną, żeby móc organizować pewne protesty, no i żeby być tak naprawdę słyszanym.
Wcześniej różne instytucje chciały zaprowadzić porządek w PZPN-ie, jednak im się nie udawało, głównie dlatego, że mieszała się w to wszystko polityka. My jesteśmy kibicami, nas polityka absolutnie nie interesuje, odcinamy się od tego wszystkiego i wierzymy, że może być lepiej.
Jak my możemy wpłynąć na PZPN? No na pewno takimi akcjami jak Pusty Stadion, pokazując nie tylko PZPN-owi, nie tylko kibicom, do których jeszcze nie dotarliśmy, ale także polskim władzom, że nie podoba nam się obecna sytuacja w polskiej piłce. I myślę, że w tym kierunku powinniśmy iść.
Naszym celem na chwilę obecną jest skupienie wokół siebie jak największej liczby kibiców, jak największej liczby osób, którym polska piłka jest bliska i stworzenie właśnie wokół tego stowarzyszenia takiej dużej grupy osób, która będzie poprzez opinię publiczną, poprzez media i poprzez różne happeningi, protesty i to, co tak naprawdę chcemy robić, naciskać na PZPN, bo myślę, że tak naprawdę od tego powinniśmy zacząć, czyli skupić wokół siebie jak najwięcej kibiców, ale również osób znanych, to znaczy piłkarzy, to znaczy działaczy klubowych oczywiście, aktorów, prezenterów, dziennikarzy, generalnie jak najwięcej znanych twarzy, żeby to miało jak największy oddźwięk. Jeżeli oni będą stali pod ścianą i pod taką presją przez dłuższy czas, kto wie, może coś tam się w końcu stanie, może ktoś się przełamie, może coś w związku tam drgnie, a to już będzie ten pierwszy moment, ten pierwszy nasz mały sukces.
Pytanie nie da.
Czy według pana my jesteśmy tutaj chuliganami, ci, którzy przyszliśmy tutaj do studia, żeby z panem porozmawiać jak kulturalni ludzie, tak?
Ależ oczywiście. Ale oczywiście, że jesteście chuliganami, chociaż chcecie ze mną porozmawiać jak kulturalni ludzie. Nie kibice, terroryści, chuligani to są.
Terroryści.
Dlaczego nie daje się szansy panu Majewskiemu?
Terroryści, tak. Chuligani go wygwizdali.
Kibic, ja też jestem kibicem, a my jesteśmy zupełnie różnymi kibicami, bo to są chuligani. Mówicie, w nas jest 70 tysięcy. Dla mnie was jest 7 i do tego schowanych za węgłem.
Ja chyba nawet się do końca nie obraziłem na to słowo, bo po prostu zbagatelizowałem je. Czuję się normalnym obywatelem, normalnym ojcem rodziny, tak się czuję.
Chuligani, terroryści. <laughs> To znaczy, terroryści to takie... Z terrorystami trzeba się liczyć. Więc okej, może nas nazywać terrorystami, bo sterroryzujemy Polski Związek Piłki Nożnej. Ale to tak żartobliwie, tak?
Się z tego po prostu śmiejemy, nie jesteśmy w stanie steroryzować nikogo. Terrorysta to tak naprawdę chyba zabija osoby, podkłada bomby. My absolutnie czegoś takiego nie będziemy robić. My chcemy tylko zaprowadzić porządek w polskiej piłce.
No, z całym szacunkiem, ale nie wyglądam jak chuligan.
Tak, słucham.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Maciej Barszczak z tej strony, kanał nSport, Telewizja TVN. Czy ja z panem Januszem Atlasem rozmawiam?
Tak, słucham pana.
Dzwonimy z prośbą o komentarz do sytuacji, jaka zaistniała przed meczem Polski ze Słowacją na Stadionie Śląskim.
Nie będzie żadnego komentarza. Będzie komentarza, ponieważ ja nie będę autoryzował.
To znaczy?
To znaczy nie będę jej autoryzował. Nie będę o nich mówił. Prezes jest organizatorem spotkania, zobaczymy, ile ludzi kupiło bilety, ile przyjdzie. Nie mam zamiaru odnosić się do bojkotu, nie mam zamiaru rozmawiać z ludźmi, którzy prowadzą wraże działania pod hasłem koniec PZPN. I tyle.
No ale jest pan człowiekiem pełniącym obowiązki rzecznika PZPN.
Tak. Tak jest. I nie mam, i właśnie jako pełniący obowiązki rzecznika nie mam zamiaru ich autoryzować. Ja ich nazywam chuliganami. Przeczytałem dzisiaj, bo tego nie słyszałem, że prezes Lato nazywa ich idiotami i tyle.
Przyłączają się do nas różne inne organizacje, stowarzyszenia, chcą wspierać nas firmy, których nazw na razie nie mogę wymienić ze względu na to, że dopóki nie będzie jakiegoś porozumienia i oni nie będą chcieli, nie mogę powiedzieć. Natomiast są firmy, które chcą nas wspierać, są stowarzyszenia, które chcą nas wspierać, chociażby Stowarzyszenie Internowani.pl, czyli ludzie, którzy tak naprawdę w stanie wojennym przesiedzieli parę miesięcy, jak nie lat, w więzieniach, walcząc o demokrację w Polsce. Jeśli tych ludzi nazywa się chuliganami czy terrorystami, no to ja naprawdę współczuję PZPN-owi, bo to jest naprawdę ciężka choroba, ale my właśnie tę chorobę mamy zamiar wyleczyć, a przynajmniej przyłożyć do tego rękę.
Nazwał pan w mediach ludzi organizujących ten bojkot chuliganami, terrorystami. Żałuje pan trochę takich określeń, czy podtrzymuje pan to, co...
Niczego nie żałuję. Niczego nie żałuję, ponieważ definicja chuligaństwa jest taka, że są to działania, które mają na celu naruszeniu spokoju społecznego. I to jest chuligaństwo.
A żadnych efektów, kompromitacja z meczu na mecz, no, to nie może się podobać.
Jeżeli się wykupuje domenę pod tytułem Koniec PZPN i oni chcą dyskutować, no z kim chcą dyskutować? Z kim można dyskutować? To nie jest stowarzyszenie, które mówi: pomóżmy polskiej piłce, zróbmy coś razem. Nie, to już jest przesądzone. Koniec PZPN. Nie ma przebacz.
Pan Atlas dobrze wie, że nasze akcje nie są na tyle agresywne, na tyle zagrażające polskiej piłce, abyśmy mogli stracić w tej chwili euro. Może to będzie dość kontrowersyjna opinia, ale myślę, że żeby zmienić coś w piłce, żeby coś poprawić, myślę, że warto byłoby nawet zaryzykować utratę euro.